Elektryczne nożyce gilotynowe GQ50 to solidne przemysłowe urządzenie do cięcia prętów zbrojeniowych, drutu gładkiego, żebrowanego, prętów kwadratowych oraz płaskowników. Solidna, żeliwna konstrukcja zapewnia stabilność i precyzję podczas prac. Moment obrotowy z koła zamachowego przekazywany jest na nóż tnący po uruchomieniu dźwigni. Zapewnia to wysoką siłę cięcia przy minimalnym hałasie. Nóż można uruchamiać ręcznie lub nożnie, co zwiększa komfort i bezpieczeństwo operatora. Duża moc silnika pozwala wykonać do 28 cięć na minutę. Do obsługi maszyny jest potrzebny tylko jeden operator, co zwiększa wydajność i czas pracy. Ostrze gilotynowe bezkompromisowo radzi sobie z prętami o średnicy do 50 mm, zapewniając gładką powierzchnię cięcia.